Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Akinari i Młody. Otóż,
Dzisiejszy odcinek może okazać się naprawdę rewelacją,
jeśli nasze domysły się potwierdzą,
ponieważ okazuje się, że prawdopodobnie naszą
poruszy wiele istotnych zmian.
scenę czeka prawdziwa, prawdziwa rewolucja. Wszystko na to wskazuje, że już niebawem składy największych polskich firm, oprócz Flag Executors, ulegną totalnej zmianie.
Mowa o...
Fear Factory, Delta, Onyx, Universal Soldiers.
Cała czwórka ulegnie zmianie prawdopodobnie, jeśli nasze domysły się potwierdzą. I teraz, Filipie, rozpoczynamy mówić o naszych domysłach.
No więc
Zaczynamy od składu
może zacznijmy od składu Fear Factory. Otóż z Fear Factory pożegna się Myth, prawdopodobnie, i być może Jules.
i przejdzie. Ale to może mówmy od razu, gdzie przejdą, to będzie tak czytelniej.
Nie, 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 zacznijmy po kolei po drużynach.
Dobra.
Bo nie wiadomo, kto zostanie jako piąty. Prawdopodobnie <laughs> będzie to So Named. Ale nie jest to pewne, że będzie to właśnie on. W każdym razie na ich miejsce w Fear Factory, i teraz uwaga, pojawią się THS,
I Ben.
czyli zaciąg z Delty.
I teraz
Zbierzmy to w całość. Nowe Fear Factory to prawdopodobnie Doc, Drive, THS, Ben i So Named. Nie jesteśmy pewni tego piątego, ale być może.
to znaczy nie jesteśmy pewni, bo nie ma oficjalnego cały czas stanowiska i to wszystko wiemy z obserwacji tego, jak się gra, co się mówi i różne inne takie rzeczy, nie?
No tak, nie jesteśmy pewni całości, ale
Także grubo, grubo. I teraz mówimy dalej o składzie Delty, no bo ktoś musi ich zastąpić.
No, oczywiście Delcie najbliżej jest do...
Team ONYX.
No i właśnie z tej drużyny do Delty zostaną prawdopodobnie oczywiście dokoptowani Szpero oraz Destru.
I tak jak był Team Przyjaciół, tak Team Przyjaciół zostaje, no bo Szpero i Destru.
No w sumie tak, w sumie tak.
Nagrała mi się płyta. I
No i w sumie to ten team przyjaciół okazuje się, że chyba jest jednak troszeczkę słabszy niż ta stara Delta. No i co ciekawe, jeszcze niedawno wydawało się, że cała piątka zostanie w Delcie, bo te ich umowy kończą się z końcem lutego. No a proszę. Kolejnych umów nie będzie. Dwójka przechodzi do Fear Factory. Dwójka z Onyxu dochodzi do Delty. No i w tym momencie nasuwa się wam pewnie pytanie, co z Onyxem?
co z Team Onyx? No i to chyba już będzie.
No i okazuje się, że będzie nieciekawie,
No bo kto ma tam dołączyć?
ponieważ
Nawet gdybyśmy brali taką możliwość, to że ktoś by miał tam dołączyć i ten cały czas by istniał, to kto by to miał zrobić?
no ciężko.
Jeśli ci gracze, którzy tam są, zadecydowaliby, że chcą grać dalej, co
Dwójka przechodzi prawdopodobnie do Delty, Insider ponoć kończy do czerwca, no a Skynet i Brody prawdopodobnie kończą w ogóle grę. No trochę szkoda, bo jednak był to, przepraszam, całkiem niezły zespół, który mógł nawet powalczyć o podium w tegorocznej lidze Cybersport, w tegorocznym sezonie Ligi Cybersport. No ale pomyślmy o tym, co mogą zrobić zawodnicy, którzy rozstali się z Fear Factory, czyli Myth, Jules i być może Sony, bo tutaj cały czas nie wiemy, jak to będzie wyglądało.
nie wiadomo, czy Jules, czy Sonamed.
Otóż Myth prawdopodobnie zwiąże się jednak z Universal Soldiers i wejdzie na miejsce Swana.
Słona? Słona czy Swona, bo ja w końcu już nie wiem.
Bez różnicy, każdy wie, o kogo chodzi.
Raz mu.
No a co będzie z Julesem? Nie wiadomo. W każdym razie zobaczymy, w jakim składzie w marcu pojawią się Universal Soldiers na lanie w Londynie.
No chociaż do tej pory to pewnie już wszystko się wyjaśni i będzie ogień, miejmy nadzieję.
W każdym razie, czy tam pojedzie Michał, czy tam pojedzie Daniel, to uważam, że US mają całkiem niezłe szanse na to, żeby tam się pokazać z bardzo dobrej strony.
I teraz widzisz, do tej pory uznawałem Team US za jedyny, który jeśli się przyłoży, może zagrozić FX-om, a tymczasem Fear Factory, które Lekko podupadłe,
Podupadło, no.
nie dające sobie rady nawet na polskich lanach.
Z dużo niżej notowatymi.
Może teraz dzięki zmianie dwóch zawodników dużo zmienić na polskiej scenie.
No, nie ukrywajmy, że to jest zespół, który nie tyle może powalczyć w tym momencie z US o drugie miejsce, co być może, jeżeli się naprawdę przyłożą, w końcu wygrać z FX-ami chociaż raz.
Nie no, mapę urwali, nie? Stary FX. <laughs>
Nie no, mapę urywało kilka zespołów.
Ale
PGS urywał.
mi się to tak zapadło w pamięci, no bo to było, że mapa urwana, a potem już długi czas nie było mapy urwanej.
W każdym razie wracając do Lana w Londynie, bo oczywiście cały czas mnie telepie od tego, co się teraz dzieje, nie? Ale LAN w Londynie miał początkowo wyglądać w ten sposób, że LAN for Kings miał gościć dwa zespoły z Polski, czyli właśnie US-ów i
I Focus On, czyli team Easy'ego i kolegów.
Focus On, czyli Team Easy'ego. Tak, ale niedawno ukazała się informacja na HLTV.org w blogu Rafała Lesiaka, czyli Seta, że jego nowy Team Sapphire, czyli czwórka wrocławian, chyba tak się to wymienia, i jeden łodziak, także się tam pojawią.
I jeden łodziak. No i był bootcamp, było
Trening był. Team Sapphire nowe polskie i wiesz, i
sponsorzy, partnerzy.
tak, i sponsorzy, co ciekawe, pomimo takiej opinii, jaką ma Rafał Lesiak, sponsorzy dali im pieniądze na to, żeby oni na tego lana pojechali. Ale niestety muszę was zasmucić po raz.
O ile to nie była wkręta, no bo nie przesadzajmy z tymi sponsorami, nie?
O ile to się wszystko potwierdzi,
No dobra, ale idąc dalej.
to niestety po raz kolejny zobaczymy Rafała Lesiaka na lanie, ponieważ no, co tu dużo mówić, jeden z zawodników nie uzyskał zgody rodziców na to, żeby pojechać na tego lana, no i pokazać wreszcie, czy umieją strzelać na czysto, czy nie.
No. I to był temat, który był głównym tematem w poprzednim odcinku, bo kręcimy drugi raz, bo dostaliśmy sensację późno.
Tak. Generalnie oprócz tego chciałem wam, ja osobiście powiedzieć, że ruszyła światowa Rakaka, czyli rakakaworld.com i jest to naprawdę świetna strona, znaczy była do tej pory świetna strona w języku szwedzkim, która naprawdę pokazywała, znaczy ukazywała niektóre informacje naprawdę bardzo wcześnie. Nie wcześnie, bardzo szybko. I choć nie była jakimś pewnym źródłem informacji, to spora część tego się potwierdzała i teraz mamy to przełożone na angielski i dotyczące całego świata, miejmy nadzieję. No i osobiście uważam, że warto to dodać do zakładek, do RSS-ów.
Bardzo ciekawa sprawa.
A ja mówiłem w ostatnim odcinku o blog Pograne. Ja jestem oczywiście ten mało formatowy, więc ja mówię o blogu Pograne, on mówi o Rakaka. Blog Pograne potwierdziło się, US stoi za tym przedsięwzięciem. Łukasz Maciąg jest właścicielem domeny, Warlike się przyznał w komentarzach. Wszystko, wszystko. O czym jeszcze dzisiaj powiemy, Filipie?
Może jeszcze na szybko powiedzmy o spotkaniach w Clanbase'ie Polaków, którzy potrafili przegrać z Finlandią, a szkoda.
O, tak. Bardzo dobrym składem.
I wygrali wysoko z Czechami i miejmy nadzieję, że wyjdą jednak z tej grupy.
Na kantę...
Ale ja osobiście jestem zawiedziony, że młodzi nie dostają szans. Cały czas.
No, bo grają cały czas dinozaury. Grał THS. Nie, grał.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało teraz z reprezentacją, bo tam też są jakieś przepisy, że nie może być z tego samego zespołu czterech, czy coś takiego. Nieważne. Ciekawe, co będzie w cybersporcie teraz. Ja czekam, aż tutaj na dole, jak wejdziesz w link do jakiegoś zespołu, będzie usunięty, dodany, usunięty, dodany. I jak to będzie rozwiązane? Co z profilem Onyxów na przykład? Kto będzie grał za nich? Zrobimy znowu jakieś baraże? Nie wiem.
Dobra, poczekaj, pozwól mi tylko powiedzieć o Clanbase, bo na Counter-Strike.pl był ten mecz z Czechami.
No dobrze, proszę.
Ja chciałem wam zwrócić uwagę na to, że Neo ostro karał. Jak chcecie się trochę poćwiczyć, to sobie obejrzcie jego powa, bo on tam grał magię i polecam. Na Counter-Strike.pl jest jego cały POW, jak komuś się nie chce oglądać, to niech sobie obejrzy urywek, które zrobiło Angel TV z tego meczu i pewnie mu się zachce oglądać wtedy całość.
I naprawdę polecamy Wam odwiedzać strony klanowe oraz naszą, bo niedługo pewnie pokaże się troszeczkę więcej informacji na to, o tym, o czym mówiliśmy dzisiaj. Tak, i to w sumie tyle.
A ja w sumie mam jeszcze pytanie do nich.
Tak, słucham.
Chcecie fanpage na Facebooku, czy nie chcecie?
No bo w sumie możecie chcieć.
No właśnie, można by zrobić. Także jakbyście, to piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie chcecie. I nie mówcie, że mam zatkany nos, ja taki mam głos, nie wiem dlaczego tak wyszło.
Jesteś bokserem.
Przepraszam. Jestem bokserem?
Tak.
No trochę. No dobra, to już wszystko, nie?
Dobra, siema.
Ale ciekawe ile minut wyszło, bo szybko mówiliśmy.
Pamiętajcie o nas.